O czym mówi data urodzenia naszego wybitnego autora kryminałów, pisarza szczególnie ukochanego przez Polaków, który sprzedał dziesięć milionów książek, Remigiusza Mroza. Mowa oczywiście o tym autorze, nie może, nie może być inaczej, którego sam jestem wielkim wielbicielem, a ponieważ jestem jego wielbicielem, a drugą moją pasją jest astrologia, numerologia, i jak wiecie, tarot i wróżenie, nie mogłem nie sprawdzić kosmogramu na, naszego poczytnego autora kryminałów. Co mówi jego data urodzenia, co mówi o nim jego kosmogram. Przede wszystkim nie jest przypadkiem to, że Remigiusz Mróz zainteresował się tem- tematyką kryminalną. O tym mówi, ja tutaj zerkam na kosmogram właśnie, o tym mówi Pluton położony w pierwszym domu, a więc w domu, w którym wyrażamy, poprzez który wyrażamy własne ja, domu, który nas opisuje. Pluton jest planetą przemocy, planetą śmierci, planetą wszystkiego, co związane właśnie z tematyką kryminalną, a na dodatek Pluton znajduje się tutaj w swoim znaku, czyli, czyli w Skorpionie. W, w, ide, idealnie pasuje. Pluton jest też w kwadraturze z Księżycem, to może do tego Księżyca później, opisujmy dom, domy po kolei. Wenus w drugim domu mówi o zamożności, mówi, mówi o bogactwie, mówi o karierze finansowej. Wenus jest w Strzelcu, więc Wenus w Strzelcu reprezentuje bogactwo, reprezentuje powodzenie finansowe. Wenus w kosmogramie mówi też o tym, jakiego typu kobiety pociągają mężczyznę. Tutaj śmiem twierdzić, że naszego autora pociągają kobiety o silnych osobowościach, o dużej urodzie, ale także o silnej osobowości, o silnych osobowościach wyrażające się, wyrażające się na, na zewnątrz. Księżyc jest w dziesiątym domu, nie mieliśmy po kolei, no to ten trzeci dom. A w trzecim domu jest bardzo ciekawie. Mamy w Strzelcu Saturna i Urana i te planety są blisko siebie. I te planety są krańcowo różne. Tutaj w tym kosmogramie Remigiusza Mroza mamy bardzo wiele takich sprzeczności, które nam rodzą w życiu napięcie. Jeżeli w kosmogramie mamy sprzeczności, no to doprowadza to do pewnej nerwowości w życiu, do, do pewnych, do pewnych napięć. Trochę tru, trudno się skoncentrować, skupić się na jednym, trochę um, chaosu się wprowadza w życie. No właśnie, bo Remigiusz Mróz, ten, ten silny Saturn i, wpływ, i silny wpływ Saturna na jego życie w trzecim domu, w domu komunikacji, narzuca taką dyscyplinę. Tak? On jest bardzo pracowity, czy wręcz można powiedzieć, że jest pracoholikiem, bo pisze jedną książkę za, za drugą, jakby nic innego w życiu nie robił. Zresztą sam mówi o tym i wszyscy fani wiedzą, że jest to człowiek żelaznej wręcz dyscypliny i tytanicznej pracy, którą wyraża właśnie ten, ten Saturn w trzecim, w trzecim domu. Obok Saturna jest Uran. O ile Saturn to sztywność, to, to narzucanie sobie reguł, to to ograniczenia, to dyscyplina. Uran wręcz przeciwnie. Uran to jest bunt, dążenie do nowoczesności, dążenie do zmian, rewolucja, burzenie utartych, utartych struktur. I to mamy też w trzecim domu w Strzelcu, a więc w domu silnej, silnej energii. Dodatkowo Uran i Saturn są w kwadraturze z Jowiszem i to też budzi te sprzeczności, o którym mówiłem. Neptun, Neptun w trzecim domu. No Neptun właśnie sprawia, że <laughs> to jest ciekawe. Remigiusz Mróz ma gigantyczną władzę nad słowem, no bo przecież jest pisarzem. Natomiast mam wrażenie z jego kosmogramu, że sam nie jest człowiekiem jak specjalnie otwartym i negatywnym, który by łatwo i szybko wchodził w relacje z innymi i łatwo i szybko mówił o sobie, swobodnie wypowiadał się w wywiadach. Może z tym mieć problemy. Raczej jest typem introwertyka, raczej jest typem osoby zamkniętej, o czym mówi właśnie pozycja Neptuna względem Księżyca. Ten aspekt między Neptunem a Księżycem daje świetną inspirację artystyczną, ale może utrudniać właśnie kontakty z innymi, z innymi ludźmi. W czwartym domu, a więc w domu rodziny, mamy, mamy Słońce i mamy Merkurego. No właśnie, Merkury jest w aspekcie z Księżycem, w kwadraturze z Księżycem, czyli Merkury inspiruje księ... Merkury i Księżyc to inspiracje do twórczości artystycznej, zwłaszcza twórczości werbalnej, twórczości, pis, twórczości pisarskiej, ale ten Księżyc może Merkurego właśnie ograniczać w tych, w tych, tak, takiej komunikaty, komunikatywności, komunikatywności codziennej. Dziewiąty dom, działania, podróże, tutaj mamy Jowisza. No szósty dom, bardzo ważny, szósty dom pracy, Mars w Baranie. Mars w Baranie w szóstym domu, świetne położenie planety, mówi o, o, o wielkiej karierze zawodowej, którą niewątpliwie Remigiusz Mróz znakomicie, znakomicie realizuje. No co jeszcze mogę powiedzieć? Zobaczymy. Tutaj problemy przede wszystkim są w tych, w tych napięciach, w tych, w, w tych sprzecznościach pomiędzy Saturnem a, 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 innymi, a innymi planetami. Saturn daje e, generalnie, e, kosmogram Remigiusza Mroza daje mu mm, olbrzymi potencjał do finansów, do kariery zawodowej, e, do pisania książek, e, zwłaszcza kryminalnych, w szczególności właśnie kryminalnych, do kryminalistyki, ale trochę może go w życiu ograniczać. Saturn może go trochę ograniczać poprzez taką sztywność, poprzez to, że Mróz lubi mieć wszystko pod kontrolą i to tak trochę się kojarzy z jednym z jego bohaterów, czy też antybohaterów Piotrem Langerem, który czytelnicy wiedzą, lubi, lubi mieć wszystko pod, pod kontrolą. Remigiusz Mróz też poprzez tę pozycję swojego Saturna w horoskopie lubi mieć wszystko pod kontrolą. Dobrze, że to przekłada się na, na, na literaturę, a nie inne rzeczy związane z Plutonem, o których już mówiłem, o których już mówiłem na, na wstępie. No de, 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 descendent i ten baran, i ten, i ten Mars w baranie, no to właśnie też kariera, to jak nas odbierają inni, stosunek, stosunek do świata. E, trochę taki człowiek podbijający świat z tego, z tego horoskopu się pokazuje. Tylko jedna, jedna uwaga, bo ten księżyc w lwie, księżyc jest w lwie, czyli głęboko uśpione mogą być takie pokłady wewnętrznego dziecka poprzez tę ograniczoną rolę, rolę Saturna, o której mówiłem, taką usztywniającą trochę rolę Saturna, e, e, tworzącą, wpływającą na człowieka w ten sposób, że e, lubi mieć wszystko pod kontrolą, jest świetnie zorganizowany, jest pracoholikiem, no jest nieco taki sztywny. To warto sobie odkryć tego księżyca w lwie, który daje trochę takiej, takiej dziecinności, poczucia humoru i można sobie, myślę, czasami na odkrycie tego wewnętrznego dziecka pozwolić. Zresztą Remigiusz Mróz też w swoich książkach nie, niejednokrotnie dawał wyrazy, że ma duże, duże poczucie humoru, dlatego też tak fajnie się czyta. Czekamy niecierpliwie na nowe książki.